Cześć, witajcie na kanale Bliżej Historii. Jakiś czas temu e, pewna osoba zaproponowała mi pomysł na odcinek. Zestawienie najlepszych i najgorszych władców Polski. I szczerze mówiąc, e, początkowo podszedłem do tego bardzo sceptycznie, ponieważ po pierwsze część osób na polskim YouTubie zrobiło już tego typu zestawienia. Po drugie, był to temat, który wydawał mi się bardzo oklepany. Jednak po dłuższym namyśle uznałem, że jest to temat bardzo ciekawy. Wielokrotnie robiąc wam odcinki o jakichś władcach podsumowywałem ich słowami, że byli dobrzy, źli albo tacy średni. Dlatego specjalnie dla was w dzisiejszym odcinku przedstawię wam moje zestawienie pięciu najgorszych królów Polski, a za niedługo pojawi się także zestawienie pięciu, których uznałem za najlepszych. Ponieważ osobiście miałem problem z podjęciem decyzji, który z tych monarchów zasługuje na miejsce kategorycznie najgorszego władcy Polski, a który jest taki, że tak się wyrażę, najmniej szkodliwy, to kolejność, w jakich wam ich wymienię, będzie przypadkowa. Zaczynajmy. Numer pięć. Bezprym. Był władcą Polski w latach tysiąc trzydziestym pierwszym do tysiąc trzydziestego drugiego i był także synem Bolesława Chrobrego. Niestety jednak dla niego Bolesław Chrobry nie widział w nim przyszłego talentu godnego tego, żeby zasiąść na polskim tronie. Był człowiekiem bardzo impulsywnym, upartym i okrutnym, a dodatkowo przez całe dzieciństwo i młodość musiał tłumić w sobie złość. Ojciec przewidział dla niego karierę duchownego, podczas gdy władzę miał objąć jego młodszy brat Mieszko. W efekcie, kiedy Bolesław Chrobry zmarł, Bezprym błyskawicznie zaczął kopać dołki pod swoim młodszym bratem. Kiedy to się nie udało i Mieszko wygnał Bezpryma z kraju, ten rozpoczął swoją podróż po Europie. Był trochę w Czechach, na Węgrzech, Rusi, Niemczech i ostatecznie udało mu się przekonać władców tych dwóch ostatnich państw do obalenia jego brata. W roku tysiąc trzydziestym pierwszym Polskę zaatakowała koalicja niemiecko-rosyjska, w wyniku której Mieszko drugi zmuszony był uciekać z kraju. Bezprym przejął w ten sposób tron i bardzo szybko zaprowadził brutalne rządy. Mordował każdego, kogo podejrzewał o spisek. Wygnał z kraju wszystkich duchownych, powrócił do pogaństwa, a królewskie insygnia odesłał do Niemiec, uznając je za zbędny przeżytek. Po stosunkowo krótkim okresie panowania Bezprym przeobraził się W tak bezrozumnego okrutnika, że nawet jego młodszy brat, Otton, który wcześniej wspierał go przeciwko Mieszkowi, zlecił zamach na jego życie. Numer cztery. Stanisław August Poniatowski. Chyba każdy, kto chociaż trochę zna historię Polski, spodziewał się usłyszeć jego imię i nazwisko na tej liście. Był ostatnim królem Polski, ponieważ dobrowolnie sprzedał nasz kraj. Był też byłym kochankiem carycy Katarzyny drugiej, dlatego bez większych skrupułów wykonywał wszystkie jej polecenia. Kiedy po uchwaleniu Konstytucji trzeciego maja rosyjskie wojsko zaatakowało Polskę, a Polacy bohatersko rozbili Rosjan w dwóch bitwach, król rozkazał armii złożyć broń i skapitulować. Kiedy przeciwko Rosjanom wybuchło powstanie kościuszkowskie, król nie tylko go nie wspierał, ale nieoficjalnie pomagał je stłumić. Podpisał trzy dekrety rozbiorowe, tym samym godząc się na to, aby kraj, którym rządził, został podzielony między trzy inne mocarstwa. Po wszystkim w ramach emerytury udał się do Rosji, gdzie od swojej dawnej kochanki Katarzyny otrzymał luksusowy pałac. Numer trzy. Henryk Walezy. Choć zdaniem wielu Henryk nieporozumienie. Był pierwszym elekcyjnym królem Polski, co w przetłumaczeniu na język normalny, a nie nudno-historyczny, oznacza, że był to pierwszy władca, który zamiast odziedziczyć tron po swoim starym, został wybrany przez zgromadzenie szlachty. Przyjechał do nas z Francji i nie krył tego, że nie za bardzo mu się u nas podoba. Nie potrafił zawrzeć dobrego porozumienia ze szlachtą, bardzo szybko skłócił ze sobą bogatych i biednych oraz świeckich i katolików. Nie potrafił także zarządzać wojskiem i nie chciał uczyć się polskiego języka. Traktował swoich nowych poddanych z góry, a kiedy tylko po niecałym roku panowania dowiedział się, że we Francji zmarł jego brat Karol dziewiąty, pod osłoną nocy wymknął się z pałacu i uciekł z własnego kraju do Francji, żeby objąć tamtejszy tron. Zdaniem niektórych dopadła go jednak karma, ponieważ po piętnastu latach panowania we Francji został brutalnie zamordowany. Numer dwa. August drugi Mocny. Po raz pierwszy objął tron w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i szło mu na tyle dobrze, że po dziewięciu latach polska szlachta, słynąca z tego, że bardziej wolałaby końca świata niż tego, żeby przedłożyć interesy Polski nad swoje, uznała, że jest na tyle beznadziejnym królem, że powinien spadać i zmusiła go do abdykacji.
Poirytowany tymi wydarzeniami król zwrócił się o pomoc do swojego kumpla od wódki, Piotra Romanowa z zawodu, a jakże, cara Rosji. W wyniku tej decyzji wciągnął Polskę do długoletniej wojny pomiędzy Rosją i Szwecją. Wojna ta toczyła się głównie na terytorium Polski, dlatego też kraj nasz został przy tej okazji bardzo mocno spustoszony. Kiedy Rosja zaczęła wygrywać w wojnie ze Szwecją, August drugi, wspierany przez cara Piotra, powrócił na tron, jednak nie za darmo. Część wschodnich ziem Polski trafiło do Rosji. Co więcej, August zgodził się ograniczyć liczebność polskiej armii i odesłać armię saksońską, którą dysponował, z powrotem do Niemiec. W zamian za to interesów Polski od tej pory strzegła pięćdziesięciotysięczna armia rosyjska, a za zniszczenia, której Rosjanie dokonali podczas wojny ze Szwedami na terytorium Polski, król z państwowych pieniędzy zapłacił carowi Piotrowi odszkodowania wojenne. Zasłynął też z organizowania licznych pijackich imprez, podczas których rozdawał urzędy, ziemię, majątki i ordery Orła Białego w ramach nagrody za zwycięstwa w licznych pijackich grach. Pomimo iż sprzedał gigantyczną część polskiej suwerenności, żeby zasiadać na polskim tronie, wcale nie interesował się rządzeniem. Jego pasją oprócz imprez były kobiety, dlatego niektórzy historycy szacują, że mógł spłodzić nawet trzysta nieślubnych dzieci, choć zdaniem niektórych, w tym prywatnie moim, są to dane trochę przesadzone, ale i tak bękartów spokojnie była ponad setka. Nierozgarnięty monarcha zginął także w dość głupi sposób, który spokojnie mógłby znaleźć się w odcinku Śmierci na tysiąc sposobów. Swoją drogą zastanawiałem się również nad tym, jeżeli możecie, dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani odcinkiem, w którym przedstawiłbym dziesięć najgłupszych śmierci, jakie przytrafiły się władcom. Wtedy przy okazji mógłbym opowiedzieć wam o tragikomicznej śmierci naszego króla pijaka. No i numer jeden. Władysław Herman. Był księciem Polski w latach tysiąc siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc sto dwa i przejął tron po tym, jak jego starszy brat, król, został wypędzony na Węgry. Był człowiekiem niezbyt inteligentnym, a jednocześnie uległym, mało konfliktowym i podatnym na manipulacje. Jak zapewne się domyślacie, nie są to cechy, którymi powinien dysponować średniowieczny władca. Ponieważ nie ufał większości swoich dowódców, a sam bał się prowadzić wojen, Podczas sytuacji konfliktowych z polskimi sąsiadami, w tym z Czechami, które były w tamtym okresie znacznie słabsze od Polski, reagował idąc na ugody. W taki na przykład sposób zgodził się oddać Niemcom część terytorium, a Czechom płacić ze Śląska bardzo drogi trybut. Osłabił także pozycję Polski wewnętrznie. Ulegał pokusom silnych możnych i nie potrafił im się stanowczo przeciwstawić. Jego niekonsekwentne i nieudolne rządy skończyły się wybuchem wielu buntów, a część z nich wszczęli nawet jego nastoletni synowie, którzy obrzydzeni polityką ojca byli zdecydowani obalić go i samemu zasiąść na tronie. Jedynym oparciem w życiu króla był jego zaufany palatyn Sieciech, który jednak nie zapracował sobie na zaufanie. Za plecami króla osłabiał jego pozycję. Nastawiał go przeciwko ważnym dowódcom, synom i wszystkim, którzy w jakiś sposób mogli mieć wpływ na Władysława Hermana i wyprowadzić go z tego bagna, w jakim się znajdował. No i za plecami Władka dymał mu żonę. Mocno. Ostatecznie na łożu śmierci Władysław podjął ostatnią głupią decyzję, mianowicie zamiast ogłosić swoim następcą jednego najstarszego syna, w ramach sprawiedliwości i ugody, jak to miał w zwyczaju, podzielił Polskę na dwie mniejsze części i każdego z synów mianował zarządcą jednej z nich. Po śmierci władcy skończyło się to krwawą wojną domową. No i w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii w tym temacie, bo oczywiście władcy, których wybrałem, to wyłącznie moja subiektywna opinia. Być może macie inne propozycje. Poza tym na rządy danego króla czy księcia zawsze wpływa wiele czynników. Czasy, w których rządzi polityka międzynarodowa, czy kondycja, jaką ma kraj w chwili, kiedy obejmuje władzę. W historii Polski mieliśmy królów dobrych, złych, a według mnie osobiście zdecydowana większość była zwykłych, trochę słabych, trochę dobrych, no ale takich naprawdę beznadziejnych i naprawdę dobrych mieliśmy stety albo niestety niewielu. Zasubskrybujcie kanał, żeby wesprzeć mnie w produkcji filmów i nie przegapić odcinka o pięciu najlepszych władcach w historii Polski. Dajcie też proszę znać, czy chcielibyście usłyszeć takie zestawienia władców innych krajów i czy interesuje Was odcinek o dziesięciu najgłupszych śmierciach władców. Dzięki wielkie za dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.